Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. Źródłem do dzisiejszego vloga jest artykuł w serwisie money kropka p l autorstwa osoby, która podpisała się nickiem P R C, ale serwis money kropka p l to powszechnie znany i szanowany serwis biznesowy, a tytuł, tytuł tego artykułu to Kary za ukrywanie pieniędzy. Resort Finansów szykuje bicz. Tak, moi kochani, tytuł tego artykułu jest <laughs> niezwykle trafny. Tak trafny, że chyba nawet zapożyczę go na tytuł swojego vloga, ale najpierw, najpierw to wam wytłumaczę, o co chodzi. Tak, moi kochani, jeżeli będzie się kitrało przed fiskusem jakieś pieniądze, ale nie takie, które się zarobiło, tylko takie, które się po prostu posiada, to będą z tego tytułu bardzo, bardzo daleko idące konsekwencje w postaci zabrania nam tych pieniędzy. Fiskus po prostu chce wiedzieć, ile mamy, co wcale nie jest takie pewne, że fiskus do tej pory taką wiedzę posiada, bo fiskus posiada wiedzę, ile my zarabiamy. Natomiast czy my te pieniądze na bieżąco wydajemy, czy też te pieniądze odkładamy, oto taką wiedzę fiskus już nie posiada i musi się o nią zatroszczyć w, w specjalnej procedurze, którą wcale nie jest tak łatwo wszcząć. I o tym będzie w dalszej części tego vloga. A teraz fiskus chce po prostu wiedzieć wszystko o stanie posiadania każdego z Polaków, zarówno prowadzącego działalność gospodarczą, jak i osoby fizycznej, co, co jest bardzo niepokojące, zwłaszcza w kontekście e, przewidywań moich, ale coraz częściej te moje przewidywania są powielane przez innych komentatorów, że rząd szykuje nam jakiś podatek od posiadania, od własności i, bo tak jak teraz mamy na przykład podatek od docho-, dochodowy, czyli od tego, co zarobimy, um, albo podatek od konsumpcji, czy na przykład V A T, a teraz szykuje nam podatek od tego, co posiadamy, jaki majątek zgromadziliśmy. No i w związku z tym fiskus, który chce wiedzieć, ile my mamy, ile posiadamy, no jest bardzo właśnie groźne, że ta wiedza jest potrzebna fiskusowi po to, żeby nam część tego zabrać, czyli opodatkować. Także no, strzeżmy się wszyscy ci, którzy nie jesteśmy em, rozrzutni, którzy część pieniędzy odkładamy, bo niedługo em, fiskus może chcieć nam to zabrać. Oczywiście po co może chcieć nam to zabrać? No bo rząd nie ma pieniędzy, a pieniądze potrzebuje. Deficyt na dwa tysiące dwudziesty oficjalnie przekracza sto miliardów złotych. Naprawdę zapewne dużo, dużo więcej. Oficjalnie chcą nas zadłużyć do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego na dodatkowe pięćset Miliardów złotych. To są gigantyczne kwoty. Taki budżet Polski w normalnym roku to jest czterysta miliardów złotych, więc tutaj no, to są więcej niż roczny budżet chcą nam zadłużyć. Z czegoś kasę trzeba brać. A gospodarka rozpierdzielona w trzy maki. Firmy nie mogą pracować, ludzie nie mogą pracować, ludzie nie mają kasy, więc nie wydają tej kasy, więc firmy nie mają dla kogo pracować. No, wszystko pochrzanione, kasy nie ma, a rząd potrzebuje, więc może z dużą dozą prawdopodobieństwa chcieć nam po prostu zabrać i w związku z tym ta, te działanie fiskusa, który chce wiedzieć wszystko o tym, co posiadamy, czy prawie wszystko, jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Generalnie fiskus, znaczy, przepraszam, Ministerstwo Finansów um, chce zrobić coś, co się nazywa System Informacji Finansowej. Ładnie brzmi, nie? S I F. I tak mi się kojarzy z jakąś infolinią, z jakimś takim miejscem, gdzie mogę pójść i dowiedzieć się na przykład, jak lepiej spłacić swoje zobowiązania, albo gdzie znaleźć lepszą lokatę, jak mogę inwestować, inne tego typu rzeczy. Nie. S I F to jest ogólnopolski rejestr kont bankowych, rachunków maklerskich, płatniczych oraz skrzynek depozytowych należących do przedsiębiorców i obywateli, yy, obywateli. Czyli zarówno do ludzi należący, jak i należący do firm. I tutaj zwracam Twoją uwagę na skrzynek depozytowych. Chodzi również o miejsca, w którym ewentualnie trzymasz swoje fizyczne precjoza, które są dla Ciebie na tyle istotne, że chcesz je zabezpieczyć. Jaki jest cel takiego S I F-u? Ano, taki jest sens takiego S I F-u, że jak już będzie taki centralny rejestr, gdzie jest informacja o tym, co posiadamy, no bo większość, generalnie tak, rzeczy, yy, znaczy rzeczy, które posiadamy takie bardziej wartościowe, z reguły są w jakiś sposób rejestrowane. No, najpo-, yy, większość z nas ma najcenniejszą rzecz, to jest mieszkanie lub dom. No to masz rejestrowane na wszystkie możliwe sposoby, łącznie z tym, że pewnie masz księgę wieczystą tegoż właśnie, tej właśnie nieruchomości rejestrowane jak cholera. Samochód też masz rejestrowany, no masz w końcu tablice rejestracyjne. Zresztą fiskus się upomina o podatki, jak próbujesz to kupić używane, prawda? E, dalej, lej, Potem, potem pewnie są twoje oszczędności. Te oszczędności pewnie masz na jakichś rachunkach maklerskich, kontach bankowych, innych tego typu rzeczach. To wszystko jest rejestrowane i tak naprawdę z rzeczy wartościowych, w sensie mających wartość wyrażoną w pieniądzu, nierejestrowanych, no to zwykle są takie rzeczy jak na przykład mm, pierścionek zaręczynowy, obrączki, no ktoś może mieć jakąś malutką sztabkę złota, ale generalnie najwartościowsze rzeczy i tak są rejestrowane ne, i fiskus może do nich mieć dostęp. Ale pod warunkiem, że rozpocznie specjalną procedurę. Na przykład, żeby fiskus dowiedzieć się o tym, ile ty masz pieniędzy na kontach i żeby sprawdzić sobie historię twoich kont, no bo zwykle na przykład jak fiskus chce e, sprawdzić, czy nie masz jakichś lewych dochodów, to to trzepie ci konta. Fiskus może to zrobić, ale musi po pierwsze rozpocząć postępowanie podatkowe. Tego się nie rozpoczyna tak po prostu. Musi być jakiś powód. Ten powód może wynikać na przykład z planu kontroli na ten rok, ale powód musi być. I to musi być wszczęte postępowanie, musi być przebieg tego postępowania, postępowanie musi być zakończone. Jeśli to postępowanie zostanie zakończone w ten sposób, że fiskus nie znajdzie, że robisz cokolwiek złego, to to fiskusowi bruździ w statystykach, to jest dla nich postępowanie jest zakończone negatywnie i dupa nie ma premii. W związku, ale przede wszystkim najważniejsze, także musi być po tym ślad, ale przede wszystkim jest procedura, wszczęcie postępowania, powód wszczęcia postępowania i dopiero w ramach tego postępowania fiskus pisze do banków i się pyta, czy ten Kowalski to nie ma u was konta? No i wtedy przychodzi odpowiedź, ma lub nie ma. Okej, to ja poproszę, jeśli ma, jeśli nie ma, no to trudno. Jeśli ma, no to ja poproszę wyciągi y, z konta Kowalskiego za okres kontroli, bo to też jest bardzo ważne, kontrola musi dotyczyć jakiegoś okresu. I nie można tak po prostu Kowalskiemu trzepać konta w, w, w nieskończoność, tylko w tym zakresie, jaki jest kontrola. Na przykład kontrolują pierwszy i drugi kwartał dwa tysiące siedemnastego roku, no to nie mogą już zajrzeć do dwa tysiące szesnastego albo czwartego kwartału tego roku kontrolowanego. Nie. No i jak tam się wszystko zgadza, to się zgadza, jak się nie zgadza, to, to wtedy mają trafienie. I to jest w miarę okej. Natomiast w tej chwili fiskus, prokuratura, sądy, policja, służby specjalne, C B A, A B W, S K W, A W, Straż Graniczna, G I F i K A S e, będą miały dostęp do tego specjalnego rejestru tak po prostu. I w każdej chwili każdego będą mogli prześwietlić sobie na, na wypadek finansów. Rozumiecie? Czy w, czy w kontekście finansów. Czyli wcześniej musieli coś na ciebie mieć, Przynajmniej jakieś podejrzenie, lub też no, miałeś pecha, wylosowali cię w planie kontroli, żeby zacząć cię kontrolować, ale musieli trafić z przedziałem i tak dalej, i tak dalej. Nie mogli cię inwigilować. Dopiero w ramach postępowania, które sprawdzało, czy ty zrobiłeś coś złego, sobie ustalali, ale nie mogli cię inwigilować, bo tak. W tej chwili ta długa litania służb, która zatwier- zawiera, e, zatrudnia dziesiątki, a pewnie nawet setki tysięcy ludzi, każdy, czy każdy, czy uprawnieni z tych y, służb mogą sobie prześwietlić finansowo każdego dowolnego człowieka. Jaka jest różnica? Różnica jest mniej więcej taka jak sytuacją, w której każdy człowiek, który zrobi coś złego i policja zbierze na niego jakieś dowody, może się spodziewać wizyty w domu policjantów, żeby mu przeszukali dom. Jeśli nie jest to nadużywane, w chwili obecnej jest, jest nadużywane, ale jeśli nie jest nadużywane, to to jest okej, nie? Na przykład, jeśli złapią złodzieja na gorącym uczynku, że kradnie, że kradnie w sklepach i yy, wiadomo, że ten człowiek kradł już od dawna, ale dopiero teraz go złapali, to logicznym jest, że przeszukują mu mieszkanie, żeby sprawdzić, czy nie ma tam przedmiotów pochodzących z kradzieży wcześniejszych, prawda? Jeśli nie jest to nadużywane, jest to okej. Natomiast i to jest odpowiednik te, tej procedury wcześniejszej, że mają coś na ciebie, podejrzewają, to sprawdzają. Teraz natomiast będzie permanentna inwigilacja finansowa każdego w każdym momencie, również przez osoby potencjalnie o złych zamiarach. I odpowiednikiem tego jest sytuacja, w której każdy człowiek na stałe ma w domu zainstalowane mikrofony i kamery i w każdej chwili dowolny człowiek długiej litanii służb może sobie te kamery włączyć, tak że ty nie będziesz widział, i mikrofony włączyć, tak że ty nie będziesz widział, i sobie ciebie ponagrywa w tym mieszkaniu. To jest dokładnie odpowiednik tego, bo oni w każdej chwili będą mogli wejść i sprawdzić, ile ty masz pieniędzy, komu ty przelewasz. Do czasu, gdy cokolwiek na ciebie mają, to gówno ich to obchodzi, bo to jest twoja prywatność. Bo, bo tam nie tylko chodzi o kwestie związane, nazwijmy to, z, ze sprawami podatkowymi, ale również tam chodzi o kwestie związane czysto, em, czysto prywatne. Na przykład skrzynka depozytowa. Ja rozumiem, że skrzynka depozytowa chodzi tu również o, e, o skrytkę depozytową w banku. Powiedzmy czysto przykładowo, czysto hipotetycznie, że mam skrytkę w banku. Powiedzmy, że czysto hipotetycznie trzymam tam testament Powiedzmy list do hipotetycznych, yy, hipotetycznych yy, zstępnych, czyli hipotetycznych, yy, hipotetycznych potomków i trochę, yy, trochę rzeczy o wartości nie ma, o znikomej wartości materialnej, za to bardzo dużej wartości sentymentalnej. Powiedzmy, że trzymam tam patent oficerski y, pradziadka i powiedzmy, że trzymam tam szablę dziadka. Powiedzmy. Wartość ma, no okej, szabla teoretycznie ma jakąś tam e, wartość materialną, ale też nie jakąś specjalnie dużą. Natomiast są tam rzeczy poufne, których nie życzę sobie, żeby za mojego życia ktokolwiek czytał. I teraz taki urzędas dostanie info od banku, a Woźniak ma u nas skrytkę. I on sobie będzie chciał sprawdzić, czy Woźniak na przykład nie kitra tam worka diamentów albo sztabek złota. Nie, Woźniak tam nie kitra. I co zrobi? Pójdzie, sprawdzi. I co se zrobi? A przeczyta se, bo będzie chciał wiedzieć, czy na przykład y, w hipotetycznej szarej kopercie nie ma może na przykład jakichś papierów wartościowych na okaziciela. No i sobie sprawdzi, co tam jest i przeczyta sobie. A to nie dla jego oczu jest hipotetycznie czysto. Czysto, nie? To jest skrajne wnikanie w cudzą prywatność, ale dalej lecimy. Przykładowo. Eee, może ja mam na przykład z prywatnego konta, z czysto prywatnego konta, ee, mm, prenumeratę Gazety Wyborczej. Nie mam prenumeraty Gazety Wyborczej. Nie lubię Gazety Wyborczej. Uważam, że to środowisko mnie skrzywdziło. Poza tym uważam, że daleko mu do, do postaw patriotycznych. Nie mam prenumeraty Gazety Wyborczej. Ani papierowej, ani cyfrowej. Ale powiedzmy, że mam. Powiedzmy, że mam. No to, to taki, no to już można sobie, to już taki urzędnik zapisze sobie w swoim kajeciku: Woźniak wspiera opozycję. Czynnie, finansowo. A powiedzmy za parę lat zmieni się wła- <coughs> zmieni się władza <coughs> i powiedzmy, że czysto teoretycznie mam prenumeratę tygodnika Sieci, albo Do Rzeczy, albo Gościa Niedzielnego. A może wpłacałem na Rydzyka? Penis wam do tego, urzędnicy. Nie wpłacałem na Rydzyka i nie prenumeruję żadnej z wcześniej wymienionych gazet. Ale gdybym chciał, to jest to moja prywatna sprawa. I to jest wiedza niepodatkowa. W momencie, w którym ja płacę za te rzeczy opodatkowanymi pieniędzmi, I nie wrzucam ich sobie w koszty, bo nie prenumeruję tego jako firma, tylko prenumeruję sobie to jako osoba prywatna. Okej, może potrzebuję to na przykład do vlogów, bo czerpię stamtąd informacje. Gdybym czerpał, to bym się przyznał. Nie, nie jest tak, ale może. Ale nie wrzuciłem tego w koszty. Więc gucio wam do tego, bo w żaden sposób nie zmieniło to mojej sytuacji podatkowej. Nie wrzuciłem tego w koszty. I to są bardzo niebezpieczne rzeczy. I teraz takie rzeczy będzie się można dowiedzieć o każdym bez konieczności rozpoczynania jakiegokolwiek postępowania, więc jakiejkolwiek tego typu procedury, która zostawia ślad. Będzie można finansowo inwigilować każdego dalej. Rzecz zupełnie czysto prywatna. Powiedzmy, że jest, e, powiedzmy, że, je, że, że, że się zbliża kampania wyborcza. I powiedzmy, że politycy muszą zdecydować, tak w, w praktyce często jest, że muszą zdecydować, kiedy zacząć wybory. Bo na przykład, um, bo na, a więc kiedy zacząć kampanię? Bo na przykład um, zastanawiają się, czy nie rozpocząć, e, nie zrobić e, przyspieszonych wyborów, bo tam Sejm poda się do dymisji i inne tego typu rzeczy. W praktyce można robić różne machlojki. Teraz wyobraźmy sobie, że liderką partii politycznej opozycyjnej jest kobieta. I powiedzmy, że oni dzięki temu, dzięki wiedzy z prześwietlenia jej kont, dowiadują się, że ona zaszła w ciążę. To można bardzo łatwo się dowiedzieć. Rachunek od ginekologa za prowadzenie ciąży, za jakieś witaminy, um, płaciła kartą za jakieś witaminy ciążowe właśnie u ginekologa, kupiła sobie ten, um, taką pompkę do odsycania mleka, żeby potem było dla dziecka i kilka innych rzeczy. O, to już pewnie niedługo poród. Zliczą sobie, ile było tych wizyt, będą wiedzieć, w którym miesiącu e, zaszła w ciążę. No, chyba że kupiła test ciążowy e, na kartę, e, płacąc kartą, to będą wiedzieć dokładnie, kiedy się dowiedziała. I można tak zrobić, żeby na przykład e, informacja, <coughs> kampania wyborcza ruszała mniej więcej w czasie, kiedy ona ma termin porodu. Wiadomo, że nie będzie mogła wziąć udziału w tej kampanii. Nie mówiąc już o tym, że oni z tego mogą się dowiedzieć. Na przykład, czy Woźniak ma raka. No, teraz ostatnio e, bardzo popularne e, pytanie, e, odpytywanie YouTube, przeglądarki YouTube'a i Google'a. Czy Woźniak ma raka? Haha, ty nie wiesz. Ale urzędnik skarbowy może hipotetycznie wiedzieć, jak sobie przejrzy moje rachunki. To jest przeraźliwa inwigilacja. Poza tym, że skarbowy się dowie, ile i czego masz, to dowie się, spełni się mokry sen ministra Rostowskiego, nie mylić z prezesem N B P U Glińskim. Gliński broni gotówki, Rostowski nienawidzi gotówki, że wszystko będziemy płacić kartami płatniczymi. My wszystko będziemy płacić kartami płatniczymi, cała masa różnych, różnych służb będzie mogła wiedzieć, ile, ile mamy, na co wydajemy i tak dalej. Będą o nas wiedzieć niesamowicie dużo, zwłaszcza że jeśli nie są kompletnymi głąbami, to zrobią sobie jakiś algorytm do przeszukiwania tej bazy i będą sobie przeszukiwać to algorytmem. To jest skrajnie niebezpieczne. Skrajnie. Do tego oczywiście dochodzi to, że do tego do, oczywiście dochodzi to, że um, że może to być wykorzystywane w celach, nazwijmy to, karno-skarbowych. Już kilka lat temu, chyba na początku działalności, yy, znaczy rządów PiSu, wyciekła taka tajna notatka do fiskusa, w zasadzie dwie. Pierwsza, żeby czepiać się malutkich, bo ci duzi są za sprytni i się nie dają, ale również, żeby kontrolę robić w, u tych, którzy mają pieniądze, bo, no, bo im można coś zabrać, a jak ktoś jest gołodupcem, no to nic mu nie zabierzesz, no poza godnością, a tą niestety skarbówka bardzo dobrze umie odbierać, co mi się bardzo nie podoba, ale tak jest. I oni dzięki temu <laughs> będą wiedzieć, to ma kasę. Jak jesteś, jesteś gołodupcem, no, masz jedyne co masz to długi, no to nie będą cię kontrolować. Ale jak, ale jak y, oszczędzałeś, to ci zrobią kontrolę. Plus, plus to, co mówiłem na początku. Może to być niestety, oby nie, ale niestety tak może być, wstęp do tego, żeby robić przeróż- zbierać wiedzę do tego, jak robić przeróżne podatki od posiadania. Wyjdzie im, a te podatki od posiadania, to pamiętajcie, że mogą być bardzo różne, tak? Może być na przykład od posiadania pieniędzy na kontach, ale może być na przykład od posiadania metali szlachetnych, no to jak trzymasz w skrytce bankowej, to już będą wiedzieć, że masz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest, i to jest skrajnie, powiedziałbym, do dupy. A, a skąd się, a jeśli jakaś instytucja, która ma cokolwiek wspólnego z przechowywaniem kasy, e, na przykład bank albo instytucja finansowa i tak dalej, e, nie prześlę im tych informacji, które oni chcą wiedzieć, lub też um, im się coś tam nie uda, prawda, e, coś zapomną i tak dalej, to to półtora miliona złotych kary, więc e, nie miejcie wątpliwości, że te instytucje, zwłaszcza, że chyba to jest od sztuki, także nie miejcie wątpliwości, że oni bardzo gorliwie poprzesyłają informacje dokładnie o nas wszystkim. I teraz zwróćcie uwagę, że tak, taki zwykły policjant ma mieć do tego dostęp. Policjanci to są bardzo... Ja, ja mam szacunek dla policji, to mówiłem, ale bardzo często jest tak, że policjantami zostają bardzo młodzi ludzie z bardzo lichym wykształceniem, zwłaszcza prawniczym, młodzi, nieokrzesani. Możliwość takiego prześwietlenia człowieka, na przykład, nie wiem, e, młody policjant chce poderwać dziewczynę, to, to, to sprawdza, do, wie o niej wszystko, łącznie z tym, kiedy ma okres, bo kupuje podpaski. Albo policjant widzi, że, um, że żona ma kochanka, to sobie sprawdza e, wszystko dokładnie, e, co robi, jaki ma stan posiadania potencjalnych kochanek i tak dalej. Albo jest po prostu taki gliniarz złośliwy i tak dalej. No to, to, to się po prostu no nie ma prawa dziać. To jest, to jest skrajna inwigilacja, skrajne... E, skrajne, nie wiem jak to powiedzieć, no... no chyba, chyba skrajna inwigilacja to jest chyba najlepsze. Tyle, moi kochani. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. I tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa!